Panie generale, jak pan ocenia działania rządzących związane z pandemią COVID dziewiętnaście? Mówię o tych działaniach z ostatnich tygodni.
No, gdyby zacząć od złośliwości, to bym powiedział, że trudno oceniać coś, czego nie ma, bo to, z czym mamy do czynienia, to trudno określić. To znaczy my słyszymy cały czas, że obostrzenia zostały, no zostanę przy tej nazwie, wprowadzone, to znaczy maseczki, dystans, <clears throat> dezynfekcja, limity w określonych miejscach publicznych. No z tym, że tak, <clears throat> te maseczki zostały wprowadzone, czy ten obowiązek noszenia, noszenia maseczek, ten dystans zostały wprowadzone no już wiele, wiele miesięcy temu. Nikt oczywiście nie reagował, kiedy były odstępstwa od tych zasad. Niestety znaczna część społeczeństwa uznała, że to już nie ma sobie czym, mówiąc tak niezbyt ładnie, głowy zawracać. No to nagle mieliśmy wzmożenie, że rozmowa z komendantem policji i teraz policja będzie sprawdzać i rzeczywiście dwa, trzy dni były do mediów przekazywane informacje, ile to kontroli, ile to mandatów, no jak zwykle wszystko ucichło i podejrzewam, że nie, nie wykluczam, że jakieś kontrole są. Natomiast nie sądzę, żeby te kontrole miały jakiś zasadniczy wpływ na sytuację epidemiologiczną. No to później był kolejny dość głośno, głośno ogłaszany pomysł, że otóż to w galeriach handlowych będą osoby z ochrony stały przy drzwiach i tych bez maseczek napominały. No nie jestem może jakimś nachalnym klientem tych galerii handlowych, ale zdarza mi się bywać i jeszcze nie widziałem, żeby ktoś przy drzwiach komuś zwrócił uwagę. No i wreszcie trzecia sprawa, te limity. Ja z uporem powtarzam i zrobię to również u pana redaktora, według mnie to jest fikcja, bo jest określony limit i jest też powiedziane, że osób, że osoby zaszczepione do tego limitu nie są włączane. No ale żeby wiedzieć, czy ten limit został wypełniony przez osoby niezaszczepione, no to trzeba by było weryfikować, kto do danej, do danego lokalu wchodzi, czy to restauracji, czy kina, czy teatru. To się nie dzieje. W związku z powyższym od wielu tygodni po prostu płyniemy z tą kolejną falą zakażeń bez istotnych reakcji. I niestety to, co w tej chwili obserwujemy, a obserwujemy bardzo istotny wzrost zakażeń, no i co jest oczywiste, pochodną tego wzrost liczby zajętych łóżek, niestety dość gwałtowny wzrost również zgonów. No jest to wszystko, czy w dużym stopniu jest to powodem właśnie i tego typu zachowań. No i tu rzecz jasna musimy też powiedzieć o tym, że stopień zaszczepienia naszego społeczeństwa no jest, tak mówiąc, najdelikatniej niezadowalający. No bo to można mówić, że to pięćdziesiąt trzy procent całej populacji, sześćdziesiąt procent populacji dorosłej, no ale jakbyśmy tam tego nie przedstawiali, jest to bardzo mało. W związku z powyższym nie wprowadzono żadnych mechanizmów, które ten odsetek osób zaszczepionych miałby zwiększyć, bo powtarzanie, że trzeba się szczepić, ono jest mało efektywne, bo ci, którzy rozumieją ten problem, ci już się zaszczepili. Natomiast ci, którzy z tych powodów szczepić się nie chcą, czy mają wątpliwości, no na te hasła już się też uodpornili. I niestety fala się rozwija, no są zapowiedzi, że być może, że już dochodzimy do szczytu tej fali, zobaczymy w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu dni i w tej chwili już wszelkie działania, które byłyby podejmowane, to tak jakby się chciało w miejscu zatrzymać pędzący pociąg. To już ta fala po prostu siłą biologii ona musi się przetoczyć.
Spytam zatem, gdyby to od pana generała zależało, co by pan zrobił, jakie obostrzenia by pan wprowadził?
Więc tutaj <clears throat> naprawdę nie trzeba specjalnie przenikliwie do tego podchodzić, tylko się rozejrzeć, co się dzieje na świecie i to nie takim odległym świecie, bo europejskim świecie, Francja, Niemcy, Włochy, w tej chwili już Czechy, Słowacja, więc przede wszystkim trzeba zapewnić w miejscach, gdzie jest możliwa największa transmisja wirusa, a te miejsca to są przede wszystkim miejsca publiczne, przestrzenie zamknięte, więc tam trzeba zapewnić dostęp ludziom, co do których wiadomo, że czy jest bardzo w dużym stopniu prawdopodobne, że nie stanowią zagrożenia. A więc to, co się zwykło określać paszportami covidowymi. Czyli chcesz wejść do restauracji, do siłowni, do teatru, do kina i tak dalej, to albo okazuje się paszport covidowy czy certyfikat covidowy, który mówi o zaszczepieniu, albo wynik testu nie dalej jak sprzed czterdziestu ośmiu godzin, czy fakt, że jest się ozdrowieńcem, no i chorowało się nie dawniej jak pół roku temu. I to jest moim zdaniem sprawa pierwsza. Sprawa druga, wobec jednak tej dość znacznej niechęci do szczepień i to w grupach, gdzie należałoby się spodziewać, że nie będzie tak, to należałoby wprowadzić jednak szczepienia obowiązkowe. Mam tu na myśli medyków i to nie jest kwestia lekarzy, o których, no, jak mówi się o medykach, to lekarzy. No nie, lekarze są w ponad dziewięćdziesięciu procentach wyszczepieni, ale przecież oprócz lekarzy to w placówkach ochrony zdrowia jest jeszcze wiele, wiele innego personelu. Więc obowiązek szczepień dla medyków, tak już ogólnie rzecz biorąc, dla nauczycieli, dla osób, które mają zwiększony kontakt na przykład z klientami, no chociażby pracownicy handlu. Kolejna sprawa, testowanie. No to testowanie w naszym wykonaniu jest wyjątkowo ubogie, chociaż obiektywnie trzeba stwierdzić, bo tak porównywałem dane z ubiegłego roku, jak to wyglądało, to w ubiegłym roku to gdzieś tak no czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy, to tam w zależności od dnia. W tej chwili to wygląda, nawet chyba wczoraj to było ponad sto tysięcy, więc porównując rok do roku jest więcej, ale porównując się z innymi krajami, no to wygląda bardzo źle. No tak chociażby, żeby do Austrii to porównać, pamiętając, że populacja czy liczba ludności Austrii jest mniej więcej cztery razy mniejsza niż Polski, więc tam średnio tygodniowo, czy w, w ciągu dnia, biorąc średnią z tygodnia, wykonuje się ponad czterysta sześćdziesiąt tysięcy testów, u nas osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu tysięcy i to jest skala problemu, bo tu od razu możemy dojść do szkół, które stanowią w tej chwili istotny epidemiologiczny problem, mimo tych kolejnych buńczucznych zapowiedzi z początku września, że żaden wirus nam nie straszny i nie widać powodów, dla których nauka nie miałaby się odbywać w trybie stacjonarnym. No widać, że jednak ten wirus nie bardzo pana ministra edukacji i, i nauki słucha i wiele, wiele klas, szkół jest na nauczaniu zdalnym, ale właśnie w szkołach powinno się masowo testować, żeby w miarę szybko wyłapywać przypadki zakażeń wśród dzieci, młodzieży, ale także wśród personelu. Także no to jest taki pakiet dość oczywistych, dość oczywistych działań, które co by spowodowały? Oczywiście, że ta fala by się rozwijała, być może, czy na pewno nie w takiej skali, to jest pierwsza sprawa, ale tak wrócę do tych paszportów covidowych, bo to już są doświadczenia Francji, doświadczenia Austrii, Włoch, że jednak perspektywa, że trzeba będzie ten paszport czy ten certyfikat covidowy pokazywać, jednak przełamuje niechęć do szczepień. I ci wątpiący, którzy nie chcą się narażać na testowanie co dwa dni, jednak idą się szczepić. No i jeszcze jedna rzecz już tak na, na koniec, no to co dla mnie w ogóle dyskusja wokół tego, to jest, to jest dość co najmniej dziwna, żeby pracodawca mógł yy, no, stwierdzić status zaszczepienia swojego pracownika. I przyznam się szczerze, że ja no nie bardzo y, rozumiem.
Skąd to się bierze taki problem? Bo tak, no, prosty przykład. Jeśli pracownik ma być zatrudniony w gastronomii, to musi zrobić badanie na nosicielstwo salmonelli i shigelli. No jak zrobi to badanie, no to przecież on go nie chowa do kieszeni, tylko musi pracodawcy pokazać. Jestem nosicielem? Nie jestem. I teraz jak ktoś jest nosicielem i nie zostanie zatrudniony, to przepraszam, to jest restrykcja? No nie, to jest po prostu stworzenie warunków, żeby nie był zagrożeniem dla konsumentów. Natomiast tego, którego zatrudnimy, bo nie jest nosicielem, to to jest przywilej. No nie, to jest wymóg zdrowotny, więc tutaj w przypadku COVID podobny, podobny sposób myślenia powinien obowiązywać, ale widać nie obowiązuje i od lipca trwa dyskusja nad tym jakże strategicznym problemem.
Wspomniał pan o buńczucznych zapowiedziach jednego z przedstawicieli rządu. Spytam ogólnie, jak pan generał ocenia komunikację rządzących ze społeczeństwem, ze społeczeństwem?
No ja ją oceniam źle, źle. Uważam, że, że po prostu oddano komunikację w ręce polityków. Przy czym ja tutaj mam na myśli pewne oficjalne komunikaty, oficjalne informacje, bo rzecz jasna, eksperci, w tym członkowie Rady Medycznej przy, przy, przy premierze są zapraszani do mediów, do stacji telewizyjnych, radiowych, wypowiadają się dla prasy, więc to jest jak gdyby zupełnie inna sprawa. Ja mam na myśli tą komunikację oficjalną. Praktycznie tak oficjalna komunikacja została oddana w ręce polityków, bo to oni występują na konferencjach prasowych, to oni odpowiadają na pytania mediów. I tak już no, może jednak trzeba trochę cofnąć się, mianowicie, no wiemy, że początek w zeszłym roku, kiedy się wirus pojawił, no to oczywiście wzmożenie, lockdowny i tak dalej, i tak dalej. No później, późną wiosną, wczesnym latem wirus został odwołany, pandemia została odwołana, nie ma się czego bać. Później przyszła jesień, to się znowu było czego bać i głębokie, głębokie obostrzenia, zamykanie całych branż. No to nie budzi żadnego y, zaufania w społeczeństwie, jeśli to jest taka huśtawka y, informacji. Poza tym no my też wiemy, że ten problem epidemiczny, już tak ogólnie rzecz biorąc, jest problemem bardzo złożonym pod każdym względem. Trwają badania, pojawiają się nowe wyniki tych badań, które w części dezaktualizują to, co już na ten temat wiedzieliśmy. Zmieniają się też poglądy i chociażby na temat szczepień w sensie trwałości, odporności. No wiele jest takich dość skomplikowanych spraw, którym naprawdę no nie jest sprawą polityka wchodzić w te niuanse, a już no na pewno nie jest to informacja merytoryczna. Ja już pomijam to, że ta pandemia to jest też taką dobrą pałką do politycznego y, okładania się, ale to zostawmy, to akurat nie jest, nie jest tutaj w tej rozmowie naszym zmartwieniem. I żeby tak może to zobrazować, może bardziej dokładnie, co mam na myśli. Jest Rada Medyczna przy premierze. Ja już pomijam, że bo to już też pamięci chyba trochę, trochę, że tak powiem, zaciera się w pamięci, że ona została po ośmiu miesiącach powołana od pierwszego przypadku, mniej więcej rok temu. Rada powołana doraźnie, pracująca doraźnie. To powinien być bardzo ważny zespół ekspertów, którego jednak działania w jakiś sposób powinny być sformalizowane. Co przez to rozumiem? Powinny być protokoły z tej rady dostępne, rekomendacje czy stanowiska tej rady powinny mieć charakter dokumentu publicznie dostępnego. Znowu wrócę do tych polityków, nie dlatego, że mam obsesję na tym tle, ale to tak jest. Przecież to, co się dzieje na tej radzie, czy co Rada rekomenduje, to my się dowiadujemy głównie właśnie z konferencji prasowej, czy to przedstawicieli ministra zdrowia, czy, czy samego ministra, czy, czy na konferencjach w K P R M-ie. Wydaje mi się, że po posiedzeniu Rady powinna być właśnie oficjalna konferencja prasowa, czy to w Ministerstwie Zdrowia, czy w K P R M-ie, zresztą dowolnie gdzie, gdzie przewodniczący Rady, czy rzecznik prasowy tej Rady powinien przedstawić, czym Rada się zajmowała, jakie wypracowała rekomendacje i z czego one wynikają. I rzecz jasna, Rada, jak sama nazwa mówi, jest od radzenia. Decyzje podejmują politycy, ale społeczeństwo ma prawo wiedzieć, co mówią eksperci, jakie jest stanowisko ekspertów, a co z tego jest wdrażane w życie już przez rządzących, parlament i tak dalej. I tego nie ma. I jeszcze jedna sprawa, która też wydaje mi się jest dość istotna, mianowicie te dane epidemiologiczne, które są ogółowi społeczeństwa prezentowane, no one są na takim poziomie, rzekłbym, wręcz embrionalnym. Bo co my słyszymy codziennie? Liczba zakażeń, liczba zgonów, zajęte łóżka, respiratory, no ewentualnie liczba testów.
Tylko to, że tak powiem, tego typu informacja, to ona w sensie takim praktycznym, to ona ma naprawdę niewielkie, niewielkie znaczenie. No, często się jeszcze podaje, że tam w województwie X to jest tyle zakażeń, a Y to jest taki. Natomiast no już na, na, na najprostszym poziomie nie robi się żadnych porównań, bo na przykład, no tak weźmy taki przykład hipotetyczny, żeby to zilustrować. Jest tysiąc zakażeń w województwie mazowieckim i pięćset zakażeń w województwie lubuskim. No, na pierwszy rzut oka, no oczywiście, no na Mazowszu jest o wiele gorsza sytuacja, jeszcze raz tyle zakażeń. Tylko jak to się odniesie do potencjału ludnościowego, który na Mazowszu to jest, wynosi no mniej więcej pięć i pół miliona, a w lubuskim milion, jak to się przeliczy na sto tysięcy mieszkańców, to nagle się okazuje, że na Mazowszu to osiemnaście osób jest zakażonych na sto tysięcy, a w lubuskim pięćdziesiąt, więc są to różnice. To, co również jest istotne, to też otrzymujemy takie w zasadzie tylko hasła i sygnały na temat zaszczepionych i ich ewentualnych zakażeń, pobytów czy zgonów. Na ogół to jest tak, no zdecydowana większość wśród osób, które są hospitalizowane, to są osoby niezaszczepione, a wśród zgonów jest zdecydowana większość osób niezaszczepionych. No to jest takie dość oczywiste, tylko to znowu nikogo nie przekonuje. Gdyby chociażby raz w tygodniu była podana do publicznej wiadomości analiza, która na przykład mówiłaby, że wśród zaszczepionych, którzy byli hospitalizowani, struktura wieku to jest taka a taka, że ta choroba nastąpiła, nie wiem, po pierwszej dawce, a przed przyjęciem drugiej, czy po drugiej, ale w jakim odstępie czasu, czy ta choroba, czy już no, nawet zgon osoby zaszczepionej, czy to dotyczy większości ludzi nieobciążonych wcześniej żadnymi innymi schorzeniami, czy jednak są to ludzie w jakiś sposób ze zdrowotnymi problemami, no to mogą być argumenty, którymi należy przekonywać tych jeszcze, którzy w szczepienia wątpią. Natomiast takie opowieści mało, dużo, no to, to, to do nikogo nie przemawia. Plus, no trzeba się szczepić. No trzeba się szczepić, tylko ci, co to, jak powiedziałem, zrozumieli, to już się zaszczepili, a tych, którzy tego nie rozumieją, trzeba po prostu przekonywać argumentami. A tymi argumentami mogą być twarde dane epidemiologiczne, oczywiście no, przedstawiane w sposób zrozumiały i przez ekspertów, przez ekspertów.
Uważam, że przynajmniej raz w tygodniu powinna być taka właśnie oficjalna konferencja prasowa, gdzie eksperci medyczni przedstawialiby sytuację medyczną, oczywiście medyczną, przedstawialiby dane epidemiologiczne i mam nadzieję, że taka rozsądna rozmowa, czy rzeczowa, merytoryczna rozmowa ze społeczeństwem, no ona jednak na pewno na część tych nieprzekonanych by jednak zadziałała.